Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground.
Yo, ziomeczki, witamy się was w dzisiejszym odcinku Sampa i taki ten.
Tak, tak, tutaj e, MonsterBlade, który niedawno był Freshfishem, oraz ja, e, Tusir trzysta cztery, który e, zmienił nick.
Zapomniałem hasła.
Tak, dokładnie. Mhm. Tak, więc on będzie e, na razie MonsterBlade, a ja będę e, tajemniczym graczem, który nie zdradzi swojego e, e, niku, no. Więc...
Zobaczycie u mnie na odcinku.
A tylko spróbuj we mnie walnąć, dziulu.
Ty murzynie, ty.
No bo ja jestem murzynem, co ty chcesz?
Murzyn.
Ja biorę teraz swoją cygańską taksówkę i jadę to, po ciebie.
Czekaj jeszcze. Kurwa, zabił mnie ciota.
<clears throat> Ja nie przeklinać, ty.
Cenzurę se wkleisz może.
A, cenzury nie mam, kurde.
Co powiesz może z YouTube'a, nie wiem skąd.
Kurde, reklamacja strony oczywiście.
Dobra, tepaj się do mnie. Nara.
Aaaa! Żyję. <laughs> Żyję. Żyję, żyję, żyję.
O, daleko, popa.
Aaaa, ty debilku.
Popa. Weź się tepnij.
Czekaj, tak.
Czekaj, ja ci powiem, kiedy się tepnąć, dobra?
Teraz się tepam. Kurde. Tak się będę, kurde. Stepaj! Stop! Tepaj, tepaj, tepaj! Kurde.
Nie może zostać teraz do ciebie teleportowany.
Dzida jedna.
O Boże.
Mhm.
Po co ja się śmieję?
Nie wiem.
Tepnij.
Tylko spróbuj mnie gdzieś wysłać, dziadu, ty. Ty murzynie, ty. San Andreas, kurde, jestem. Jaki murzyn? A, dobra, woda, okej, przeżyję. Kurde, to nagle o krawędź zahaczyć, tak.
<laughs> No ja, ja właśnie
Jest! Przy krawędzi samej, lol. Co to by było, kurde, taki, taki faceplate, kurde, taki file. Przy krawędzi. O, policyjna łódka.
na pewno, bo teraz właśnie puścił.
Policyjna łódka. Ja mam policyjną łódkę, ja mam policyjną łódkę, ty nie masz.
Ja se trolla tutaj wkleję zaraz.
Dobra, wbij.
Loli! Lol.
Dobra, lecimy na jakąś minigierkę.
Co?
Lecimy na jakąś minigierkę.
Na jaką? Nie wiem, no może dawaj na tą wieżę, nie wiem.
Nie, wieża już się zaczęła, to może zagramy... Zagramy może w... Co, w co? W... Czekaj, zaraz ci powiem, niech mi się pojawi. A, zagrajmy sobie... Yy... Kurde.
No.
Zagrajmy w, zagrajmy w sumo. Dajesz w sumo. Zobaczymy, kto będzie lepszy.
Kur! Nie! Mój spadochron!
No, w... no wpisuj sumo. Dobra, super.
Ja was nie się. O, lubię cię
Mhm.
Może.
Wpisałeś?
Tak, sobie.
Dobra.
O, Stefan!
Jaki Stef?
Powrót!
A, twój żółw.
Jest w wodzie.
Kurde, tylko ja potrafiłem. Słuchaj, wiesz co zrobiłem? Wywaliłem łódkę do, do, do góry nogami, słuchaj. I się topię teraz. Kurde, co za człowiek ze mnie. O, teraz będzie dobre.
Prosto na ciebie.
I tak, tak, fu.
Yy, mam.
Kurde, w, w tyłki mnie pchają dziady jedne.
Ale dobra, chwilę.
O, wywaliłem dziada. Kurde, nie, nie dał się wywalić.
Lager.
I widziałeś coś? Widziałeś to? Weź ja go tak. Uzależnionego zepcham. Zepnij się, dziadu. Tak. Jaka menda.
Czekaj, ja nic nie widzę, bo mi się laguje komp. Straszne lagi mam.
Nie moja wina, kurde, że ty wszędzie masz lagi. W Minecrafcie i w G T A.
Nie, nie tak.
Nie, pomóż!
Nie da się.
Nie, nie, nie dam się. Nie! Tak! E, nie! Dziad ty! Ty dziadu! Kurde, w łódce, kurde, w łódce utknąłem, no. O, jest, działa, okej. Jest, gites majonez, cygaro. Gites majonez, cygaro. Kurde. Wow! Kurde, łódka się pali. Taki James Bond. Fu.
Teraz przeżywam yy, klawiaturę.
Kurde, życie.
Wlewaj się! No dziad!
Jaki dziad, no. Kurde, puść, puścimy twój, puścimy twój materiał.
Czego?
No bo u mnie się nic nie dzieje, u ciebie się puści twój materiał i już.
No to zaraz będzie się u ciebie dziać.
Kurde, w meduzy wpływam, nic się nie dzieje. Fajnie, gdyby był plugin na tego, yy, na, re, na rekina, kurde. To by, to by było coś.
O, taka nawalanka z rekinem. Dzieje się, bo my gadamy sobie, wiesz, takie ważne rzeczy. Jeszcze czas. Daj, babo.
Gleba, gleba, gleba. Ludzie zobaczą, jaki on ma fuks. W bandzi, w badziu.
Kurde, gwiazdkę poszukiwań nawet nie wiem po czym. A, gościa zrobiłem przecież. A, strzelają we mnie, dupy.
Jako!
Zabiję. Dziady mnie zabiły, co za dziady jedne. Jak ja nienawidzę tutaj L V, kurde, nie dam się dziadu zabić. Raz drugi. Kurde, super. No, tak to się robi. O, z gościem raz, jeden na jednego.
Kurde. Palę. Dobra, jestem
Lagi, ja nie mogę. No, jaki?
I D.
E, I D?
No.
Kurde, nie wiem. pięćdziesiąt cztery.
pięćdziesiąt cztery?
Ładuj szybciej, no.
Idź do pięćdziesiąt cztery.
T P A się robi, kurde, nie, nie idź. O, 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 super. Tak to się robi.
Jacket.
Kurde. Jako pasażer.
Ciśnij.
No właśnie. Kardekę, co to znaczy? Startuj, startuj! Dobra, obrażenia dwadzieścia. Startuj, bo się jaramy. Jaki debil.
<laughs> Weź jeszcze raz.
Kurde, zabili mnie.
Nie, to był. Nie, Lewiatan nie.
Mawer, nie, y, jakieś inne coś tam jeszcze. Dobra, nieważne. Mm.
Tepasz się?
E, czekaj. Mm. L V, nie, czekaj, niech ja pomyślę. Mm, bronie. O, właśnie o to mi chodziło.
Jest, Transfaro.
Dobra. Na górze są karabiny. Sobie muszę kupić. O, z tego sobie kupię może. Bo nie, snajpę sobie kupię, o. Będę, ci, będę koksił, kurde.
Ty i kokszenie.
Mm. Dlaczego nie? Co, co, co? Coś ci nie podoba?
No.
Wiesz, jak ja w G T A pięć kokszę, kurde? Słuchaj, wiesz, jakie by, ja bym, ja tutaj coś czuję, że ja bym miał super filmiki, tylko ja kabla, ja muszę sobie kabel kupić. I będę nagrywał filmiki z G T A pięć. Ja mam na P S trzy. Dobra. T P dwadzieścia pięć. Dobra. Szczerze mówiąc, to już coś szybko minął ten czas, bo już chyba dziesięć, dziesięć minut minęło, co nie?
No.
No, to byśmy się żegnali, co nie? Cy-, cy-, cygany, kurde, jesteśmy.
Dziad. Czekaj.
A, tylko się waż, kurde.
Dziad.
Dobra. Tym akcentem koń-, tym akcentem kończymy nagrywanie. Tak?
Dobra, tu, tutaj się trochę powyzywam. I...
Tak, jeszcze musimy powyzywać. Ja już...
Dobra, T P do ciebie.
No nie, no to już kończymy chyba, co nie?
Czekaj. trzydzieści cztery, ty masz nic?
No to już kończymy chyba, nie? pięćdziesiąt cztery. Koń-, dobra, kończymy. Ja już kończę.
Dobra, tam.
To kończymy, nie? No, na razie tylko.